Cześć, ja jestem Mervo i witam was w drugim odcinku z serii Lot po Globala, czyli naszej serii na skrzydłowym. Zobaczymy, jak nam pójdzie na pistoletówce. O, w oknie tam jeden. Uuu, mój już zginął. Chyba we dwóch tam są, co? A drugi się schował chyba. No i co, i teraz taka zabawa w kotka i myszkę. Trochę w tym trybie mam wrażenie, że tak jest. Czyli jest często taka, kurczę, chodzenie na shifcie i się chowanie cały czas. Kto gdzieś kogo pierwszy zauważy. No cóż. Zanim przejdziemy do dalszej części filmu, chcę was poinformować o ogromnym giveawayu skinów o łącznej wartości 20 tysięcy dolarów, który będzie się odbywał na stronie cs money. Jeśli was to nie interesuje, przewincie o około minutę do przodu ten film. Stronę cs money myślę, że większość z was zna. Pełna strona do wymiany skinów. Możecie dowolne swoje skiny wymienić na inne, jakie tylko chcecie, bądź dokupić dany skin na stronie. Jest mnóstwo fajnych opcji na tej stronie, chociażby w formie 3D. Możecie sobie pooglądać każdy wybrany skin, czy nawet pobawić się w takie małe budowanie go, tak? Zmieniając patterny i możecie zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Ale przejdźmy do najważniejszej rzeczy, czyli tego giveawayu. Łączna wartość skinów 20 tysięcy. Jeśli zrobicie na stronie minimum dwie wymiany, czyli dwie dowolne wymiany, bądź właśnie zakupicie w dwóch wymianach jakiś skin na stronie, to może macie szansę na wygranie jednego skina spośród 200, każdy o wartości około 30 dolarów. Jeśli zrobicie 6 takich wymian, zdobędziecie 6 punktów, to macie szansę na jednego skina ze 100 o wartości 50 dolarów, analogicznie 12 punktów to jednego z 50 o wartości 200 dolarów. Giveaway trwa do 15 września. Jedyne, co tutaj musicie zrobić, to wejść na to, kliknąć Let's Trade i tutaj jedyne, co was później interesuje, to zrobić właśnie minimum dwie wymiany, żeby wziąć udział w tym podstawowym giveawayu lub 12, jeśli chcecie wziąć udział w tym najdroższym. Swoje punkty możecie sprawdzić tutaj. Po prawej na górze klikacie Personal Area i macie, ja mam w tej chwili 2 punkty, tak, czyli będę brał udział w tym podstawowym giveawayu. Wyniki będą również w tym miejscu. Link w opisie, zapraszam. Oni mogą mnie chcieć okrążyć. No i super. Druga runda nasza. Lecimy po zwycięstwo szybko. Spróbujemy teraz otworzyć okno i od razu im tam mołotowa wrzucić, nie? Żeby nie mogli tak wchodzić za każdym razem w to samo miejsce. Otworzyli drzwi. Dobrze. Jeszcze jeden.
He low.
Mamy go. No chyba jakieś niskie rangi mi dodało w tym meczu, takie mam wrażenie.
Nice.
No coś za łatwo idzie. Dobrze, mój sobie poradził. A ja troszeczkę spróbuję spuszować, ale mnie przestraszył. Uuu. Premium dostał. Mój mnie bardzo przestraszył tym nagłym otwarciem drzwi, nie? <laughs> Gdzie, gdzie, gdzie?
No chyba będzie do zera wygrany mecz, taką mam nadzieję przynajmniej. Jak czegoś nie schrzanimy. O, był tam, dobra. No wygrywamy 5-0 i tak dosyć łatwo, jeszcze nie zginąłem ani razu.
Okay.
Tam jeszcze jeden był, ale uciekł. Co, idziemy go złapać od tyłu na szybko? On tu będzie pyk. No, niskie rangi mi dało. No ale dobra, to wygramy w takim razie. Po ostatnim przegranym meczu widocznie zrzuciło mnie już do jakichś niższych.
Man, can you reclam my Instagram?
No.
Okay. I stay AFK. I don't play. You peter.
Okej.
No, okay.
Chciał, żebym zareklamował jego Instagrama. <clears throat> Widocznie się połapał, że jestem youtuberem. Wszedł gdzieś na mój profil. Czy coś w tym stylu. I poszedł im oddać bombę, nie? <laughs> Ale śmiesznie. No i mamy 9-0. Jakiś prosty mecz po ostatnim przegranym, w którym się namęczyłem strasznie. Widocznie mi dało jakieś niższe rangi, że ani razu nawet nie zginąłem. Zobaczymy, jakiego typu rangi mi dało, bo sam jestem ciekaw. Piąte nasze zwycięstwo. A, kałaszyk i tu w ogóle nie wiadomo rangi. No dobra, lecimy z drugim meczem. Mamy koteł w naszej drużynie. Siema, co tam słychać? Siemanko.
Siema.
Co tam?
Dobrze.
Pozdrawiamy na odcinku. Widać, że chyba kolega.
To ty prawdziwy?
Tak umiem podrobić głos jego po prostu i ludzie mylą mnie.
Aha. Spoko.
<laughs> Ciekawe, co sobie teraz pomyślał.
No to przydatne.
Cobblestone, słuchajcie, jak ja dawno nie grałem tej mapy. Niewiele pamiętam. Jeden na long waist. Ups. Sam dostałem.
Obity nie trzeba.
No i też dostałem głowę. Ała, to bolało. No, powinien być łeb. Dobra, jest łeb.
Nice.
Co? Od razu się obrócił i głowę dał mi. Widziałeś to?
Widziałem.
Rzuciłem mołotową mu tam. Haha, spalił się. Mamy coś w końcu!
Tak jest. Siedzi tam w kurniku.
No dobra. Nie.
Nice.
Pięknie, dobra, odrabiamy to.
O kur...
Żeby nam się tu nie zakradł od tyłu. No z powietrza mnie zabił, nie wierzę w tę grę. Brawo. No stary, on zeskacze i mi wali głowę z tego maga.
<laughs> No.
To jest nierealne.
Shotguny są niewdzięczne. No już wiem. Super.
Ten tupnięcie było słychać raczej.
Chyba dwóch jest u mnie.
Drugi jest też obok.
Dobra, ja zaraz wyjdę.
Fleszyk powinien zadziałać. Kurnik chyba. Pomóż mi bolec wyżej. Nice. Dobra, 4-4. Dogoniliśmy to, co? Teraz wygrywamy resztę.
No. No leć.
Patrz, pokażę ci, jak się kieruje meczyk, ok?
Spoko.
<laughs>
Nie, ale teraz jakoś tak średnio mi idzie.
Co mówisz?
Że teraz średnio mi idzie, normalnie jest trochę lepiej.
No bo się stremowałeś, no. A dlatego się próbuję zagadać tak jakoś.
Aha.
Żebyś nie myślał.
Ja prawda tylko ciebie kojarzę, jeszcze Matthew kiedyś tam.
Okej.
Nice.
Dobra, jest defensywnie, spokojnie.
Trochę obity.
Schowaj się. Schowaj się, schowaj się.
Ja przez kurnik biję.
Okej. Ty skoczył chyba?
Okej, nice.
No i super. Znaczy 4 pierwsze przegrane rundy, ale teraz ich ciśniemy. Wychylę.
Nice.
A drugi może co, od tyłu gdzieś tam próbować iść. Tam jeszcze od drzwi. Long. Ała.
No dałeś mu moją M-kę wziąć, no dobra. To się chowaj teraz, chowaj się, chowaj, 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 w prawo. Nie! Nie z MP9.
Okej.
Patrz, no on musi, ale on musi podejść zaplantować.
A.
Masz broń na blisko, MP9, to było czekać, wiedziałeś, że on tam jest. On ma digla i moją M4, dlatego ci kazałem czekać.
Minus 90.
Patrzcie na to. Gdzie ja walnąłem, że on nie dostał? Nie wiem. Ej, pst, Mervo. Walnąłeś w ścianę. Ewidentnie. Trzy naboje, trzy naboje. Pięknie. Uratowałeś nas. Kogo pozdrawiasz na filmie? Dawaj.
Mamy.
No serio?
Standardem. Nie no. Nie jestem taki, że pozdrawiam ludzi z CS-a.
Czyli mamy tylko.
Tak.
No dobra. Poszły pozdrowienia dla mamy. A obejrzy to mama chociaż? Ucieszy się z pozdrowień?
No, powiem, żeby obejrzała.
Ogląda mnie na pewno, co?
Powiem, żeby obejrzała.
Dobra.
Short. Dobra, nie wychylam.
Ups, nie ten guzik. Dobra, no musi przyjść zaplantować, nie?
Nie będę ci longa patrzył tutaj. Chyba short jest.
No nie wziął bomby jeszcze tak czy inaczej. No właśnie.
Nice. Kurde no, jaki obity.
Dawaj, nie gin, nie gin.
A, sticka. <laughs>
Dobra, mamy paczuszkę. Dobrze.
Zamki dostał w 7 strzałach i nie padł.
O Jezu, to gdzie go tam biłeś?
<laughs> Nie wiem, został za 80.
W palec u stopy? <laughs>
Ja sobie po meczyku w CS-a pogram. Pograłem teraz.
Spoko.
Spotkałem spoko osobę.
A kogo takiego?
A jakiegoś typa z YouTube'a. <laughs>
A, okej. Ale ci z YouTube'a to wiesz, że tacy słabi są raczej, nie? Kierowani wszyscy i w ogóle niesympatyczni.
Tak. Tylko pieniążki.
Dokładnie. Nic w ogóle.
Zero szacunku do widza, nawet nie porozmawiają ani nic, co?
No, skill. Ty grasz solo pewnie, więc nawet nie mam co pytać. Czy chcesz zagrać kolejnego?
Mogę się dodać.
O kurde. Minus 20.
Zanożować go, czy nie?
Nie, no wygraj. <laughs> O, dobra, nice.
Easy! <laughs> Czyli co, pozdrowienia dla mamy tylko, tak?
Tak.
No dobra, to pozdrawiamy mamę. I dzięki wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. W takim razie patrzymy jeszcze tylko na rangi i mamy nasz kolejny winek.
Masz elegancko, że jesteś pierwszy.
Co mówisz?
Masz... Jesteś na film.
A, no. <laughs> Cześć! Już jakieś DMG, kałaszki, różne takie rangi. Lecimy dalej.